Dokładnie, czyli czy chcesz, dokładnie, czy chcesz potem
Bardzo mi miło przywitać w takim niezwykłym miejscu, jakim jest Muzeum Majdanek w Lublinie, Państwowe Muzeum na Majdanku. W miejscu, gdzie nasi bracia i siostry, i to zarówno Polacy, jak i Żydzi, oddali swoją, swoje życie męczeńską śmiercią, niezasłużenie, niewinnie. I, i my dzisiaj bardzo byśmy chcieli poświęcić te parę minut właśnie ich pamięci.
אל מלא רחמים שוכן במרומים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה.
Jaka jest różnica między judaizmem ortodoksyjnym, konserwatywnym i reformowanym? Najważniejsza różnica to jest, czy pięć księgi Mojżeszowej, czy to jest Słowo Boga. Ortodoksyjne i w jaki sposób konserwatywny mówi tak, a reformowany mówi, to jest inspiracja od Boga, ale to jest nie Słowo Boga, które mogą być traktowane od tradycyjne, tych, którzy są tradycyjne, jak i herezja, przepraszam, ale e, I wtedy to jest bardzo ważny punkt, który będzie porównać. Kiedy będzie traktować Tora jak słowo Boga, wtedy wszystko, które jest pisane tam, to jest święte i to jest obowiązkowe. Jeżeli będzie traktować Tora pisane przez mądre ludźmi, wtedy to jest bardzo dobra porada, ale nie ma tak, tak samo e, obowiązkowe robić, jak jest pisane. Dlaczego? To jest tylko mądry człowiek. Ja też jestem mądry człowiek, ja mogę myśleć inaczej. Ale drugie pytanie to jest takie na poziom teologiczny, halachiczny.
So hello everyone, I'm very happy to be here. Um, I've been in Poland for three years. Unfortunately, my Polish is still very bad.
Niestety mój polski, mimo tego, że od trzech lat jestem w Polsce, no nie jest jeszcze najlepszy.
Um, but I would be very happy if this would be a dialogue rather than a monologue. So feel free to ask me questions. Uh, I've been dealing, um, I've been here for two years as deputy ambassador, dealing with political affairs uh, and economy, and of course, Holocaust uh, remembrance.
Liczę w tym miejscu na dialog raczej niż na monolog. Zajmuję się kwestiami politycznymi, a także związanymi z polityką pamięci. Przez dwa lata sprawowałam funkcję zastępcy ambasadora.
And for the past almost year, I've been a chargé d'affaires, head of the embassy. Uh, we don't have an ambassador currently, so I'm uh, acting ambassador for now. Uh, so I'm overseeing all of the embassy's activities. In Poland, we focus on many things. First of all, the culture, the mutual uh, past.
Mhm. A od roku sprawuję funkcję chargé d'affaires, przewodniczę pracom ambasady, ponieważ od roku nie ma ambasadora Izraela w Polsce aktywnego. I zajmuję się całością prac ambasady.
So we've been dealing um, with trade, with innovation, with uh, research, with cooperation in the fields of science and education.
Zajmujemy się handlem, innowacjami, nauką, wymianą. Mhm.
And of course, with everything that has to do with the very impressive Jewish legacy of Poland, um, with the unfortunate events of the Holocaust and the years after the Holocaust.
I naturalnie z całą spuścizną kultury żydowskiej w Polsce, w tym także z tym strasznym wydarzeniem, jakim był Holokaust, ale także rzeczami, które miały miejsce po Holokauście.
And of course, with the renewal of Jewish life in Poland, just like the Lubliner Festival.
I naturalnie także kwestiami odnowy życia żydowskiego w Polsce, takimi jak chociażby Lubliner Festival.
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Od naszego, od naszej pierwszej edycji minął rok, a nam się wydaje, że to po prostu było wczoraj. Tak szybko, dzięki Bogu, zleciał ten czas i znowu mamy możliwość spotkania się podczas festiwalu Lubliner Festival i w naszej pięknej Jesziwie. Widzący z Lublina powiedział, że Lublin jest pępkiem świata, że jest centrum świata i to prawda, dzisiaj nasz kochany Lublin jest centrum, a przynajmniej Polski, bo mamy tutaj festiwal, za który muszę pięknie podziękować wszystkim moim współpracownikom z Centrum Kultury, z hotelu Ilan, z Gminy Wyznaniowej Żydowskiej w Warszawie. I jestem bardzo, bardzo zaszczycona i szczęśliwa, że możemy otworzyć drugą edycję Lubliner Festival. Dziękuję bardzo.
שיר המעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ, אל יתן למוט רגלך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. השם שומרך, השם צלך, על יד ימינך. יומם השמש לא יככה, וירח בלילה. השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. השם ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ. אל יתן למוט רגלך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. השם שומרך, השם צלך על יד ימינך. יומם השמש לא יככה, וירח בלילה. השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. השם ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם.